Witam serdecznie. Logujemy się, zagramy sobie jakoś tak casual. Hanka. Pasujemy, patrzymy, z kim gramy. Han, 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 Singapur, bardzo ładnie. Kolega z Turcji, Anik, England, doświadczony. Podejrzane te niki, ale gramy. Jeden bez atu. Trzy bez atu. Trzy bez atu. Trochę mało. No to sorry. Już nie trafiłem. Nie szkodzi. No. Bierzemy i puszczamy ósemkę karo w koło. Bierzemy, odbierzemy i ósemkę karo w koło. Co ty robisz? Po co puszczasz przy sześciu? Ojejku. Ósemkę karo w koło. Raz można puścić, no ale po co? Ósemkę karo w koło przez kara trzeba grać. Albo policzyć lewe. Trzy kierowe. No tak, na impasy. Trzy kierowe, dwie pikowe, sześć. Dwie treflowe, osiem.
Jeszcze mnie poucza, żebym trzy trefle powiedział. No, no to, to, o, ale się zaimpasujesz. Stół martwy. Nie umiesz grać. Koleś. No jak chcesz te kiery wyimpasować? No i co? No przez kara trzeba było grać. Dojście asem pik, ewentualnie asem i waletem pik. Przez kara i kiery do ręki. Przez kara i kiery do ręki. No i co? Impas się udał i pacjent ma. O, teraz to za późno. No i co? A nie króla? Teraz to trzeba było króla postawić. Ósemkę, no. Ósemkę trzeba było puścić w koło. Wyimpasować dziewiątkę. Waleta, damę i asa. Zachować dziesiątkę. O. Prezent. No i proszę w karo graj. Graj koleś w karo. W karo, to nie, szans nie masz na wygranie, ale zagraj w karo. Albo pika do waleta. Wszystko jedno, już lepiej pika do waleta. O, mówiłem, że trzeba było postawić króla, by wygrał. Raz, dwa, trzy, cztery. A tak mu brakuje jednej lewej. Aha. Pika do waleta trzeba było zagrać. Stół martwy. No ściągnij kiery i módl się, żeby zachowali karo. Wyrzuć waleta pik. No ten nie zachowuje kara. Wyrzuć. No dobra. Na króla pik i taki leci walet pik. No to co ty, koleś? Módl się, żeby zachowali karo. Ojej. On mnie poucza. No piki ma dobre przypadkiem. Przypadkiem wygrał. Trzeba było grać przez karo. Puścić w koło, potem by wziął lewe na króla karo. Zaimpasowałby kiery. No gram z nim. Pas. Ludzki napisał.
No ludzki, ludzki, po ludzku wygrał. Co to jest? Nie gram z nimi. Tylko ty koleś pika nie wistuj. Zawistuj wasa karo. A może być jaspik. Biorę lewe na dziesiątkę pik jeszcze. Króla pik ma. To jest trzy oczka. Nie spasował na otwarciu. Pięć ma. Podłóż waleta trefl. Bij! I askier. Askara. Mhm. Mam cztery lewy. Walet kier. Swoje wygrał. Obłęd. Obłęd. Ta, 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 ta.
Trzy bez atu. Gdybym szedł kierem, byłoby lepiej. No, braliśmy worek kierowych. Nie można z takimi, nie, z takimi się nie gra. Z takimi się nie gra. Nie na moje nerwy. To był numer nie z tej ziemi. No to co to jest? Co to jest? Mój ma siedem oczek, jeżeli oni dobrze licytują. No ciekaw jestem, dziesiątka. No kto ma króla? W piątkę. Mhm.
Powinienem raz przytrzymać, ale tam się przejmował. Kładę teraz damę trefl. Dwójkę ma. Nie mam karty, nie gram z nimi. Już nie mogę się denerwować. Licytują jak wariaci. Bozena. No, z Bozeną mogę grać. Poland, doświadczona. Mafster, A M, doświadczony. Patrycja. No, to mogę grać. Jaka ładna ta Patrycja. Czym gra Bozena? Precyzyjne dwa trefle. piętnaście osiemnaście by za to. To ja starsza pani. Jedno karo z czwórki. Inwit, Lawintal. No, no, lawi-, który Lawintal? Co za klient? Nie będziesz grał. Przecież cię obkładam. Obkładam cię na przeskiery, kliencie ty. Co to jest? Mafster. Z Turcji. Ob-, to trzy B za to nie się obkłada. Masz, masz, masz kliencie. No po wiście kierowym braliśmy cztery kierowe i na trzy B za tu leży. I co on tu jeszcze ma do powiedzenia? Co on tu jeszcze ma do powiedzenia? On chciał grać trzy B za tu z renonsem karo.
I pasujemy dziewiątkę. O! A nie widziałem dziewiątki treflu. A co mi tam wszystko jedno. Na trzy bezatu. Trzy bezatu leżał i kwiczał. Nic. Zagram z nim. Gram normalnie. Bożena mnie pouczyła.
W singla zawistował czy w dubla. Puścił lewe na wiście. Moje te, fi te figury.
Uciekła mi. Czego nie odwróciła w trefla? Nie umie liczyć kobitka, no trudno. Kobitka powinna położyć damę i potem odwrócić w trefla i to byłoby położone. A tak zablokowała kolor. Uciekła mi. Położyć damę na waleta i, od, i odblokować kolor. I odwrócić w trefla. I wybraliśmy cztery treflowe. Przy drugiej damie tak się robi. Wiadomo, że mam waleta i można położyć damę. O, przy drugiej damie i, i kładliśmy. Kładliśmy nieobkładalny kontrakt. No i trzeba iść do domu.